Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Psemko, a to jest poradnik, jak zarejestrować się na tym serwerze, na którym gram. Czyli tak, wybieracie sobie byle jaką postać, dajecie na przykład losowe, jak chcecie sobie to wybieracie, zapisujecie, wpisujecie imię swoje i ja wpiszę sobie Przemek, bo tak się nazywam. Przemek i to jest tak, wpisujecie swoje e-mail, którego korzystacie. Przemek to jest musial to jest małpa i dajecie końcówkę tą gom.com, dajecie, potwierdzacie i wpisujecie swoje hasło do tego konta. Czekajcie. Coś tutaj nie pasuje. Dobra, nieważne. Dajcie OK. I zalogowaliście się już i jesteście. I macie serwer, 25 grzybków. Wszystko ładnie, pięknie. Macie lochy, wszystko. Tutaj ja zaraz te konto usunę tutaj. To jest tylko tak dla pokazania wam. To jest krótki będzie odcinek, bo tylko wam pokazuję, jak zarejestrować się na tym, bo większość mi pisze w komentarzach, że nie umie, nie wie jak tu się piszecie. No to wam właśnie pomagam w tym, jak tu się zarejestrować. No i tak, teraz ja sobie te konto usunę po tym odcinku, a my się widzimy w następnym odcinku z prywatnego serwera. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!